Dzień dobry. Dzisiaj słów kilka o osobie, którą poznałem kilka miesięcy temu, chyba na przełomie kwietnia i maja. Popraw mnie, Tomek, jeżeli się mylę. E, tak, o Tomku. Tomek Ogarnia, e, osoba, która odezwała się do mnie poprzez maila. E, krótko po streamie, w którym próbowałem po raz kolejny, e, podejmowałem próbę naprawienia swojej konsoli trzy D O. Człowiek zlitował się, można powiedzieć. Zlitował się, napisał do mnie, że w zasadzie jeżeli ja sobie nie radzę ze swoim problemem z tą konsolą i, i nie mam komu, to on z chęcią podejmie się naprawy tej konsoli dla mnie. Zostawił numer telefonu, poprosił o kontakt. Tak, Tomek Ogarnia. W ten sposób poznałem Tomka. Wspaniały człowiek, pasjonat, człowiek z ogromną wiedzą, filantrop, jak się okazuje. Dlaczego? Po kolei. Zdecydowałem się zadzwonić, porozmawialiśmy przez telefon. No i Tomek mówi, wiesz, bo ja w sumie trochę tam na rzeczy się znam, dawno nie lutowałem, z swojej kolekcji też mam masę komputerów i konsol, a przede wszystkim wielki fan komputerów Amiga, Commodore, Atari. No i wiesz, wszystko już ponaprawiałem i, i w sumie korci mnie, żeby coś naprawić. I jeżeli zechcesz, to mogę podjąć próbę naprawienia tego trzy D O. To był jego warunek. Słuchaj, Kuba, ja naprawię dla Ciebie tę konsolę, ale stawiam jeden warunek. Mówię, słucham, jaki warunek? Nic za to nie chcę. E, powiedział, że jest, jest e, wielkim fanem mojej serii e, Poszukiwacz Niechcianego Retro, gdzie e, z, bez użycia pieniądza staram się znaleźć różne e, ciekawe rzeczy z, z, sprzed czasów. E, no i stwierdził, że, że też w ten sposób się zachowa. E, naprawił, słuchajcie, naprawił i tutaj dlaczego filantrop? Bo no, wyłożył swoich pieniędzy troszeczkę, żeby, żeby tę <laughs> konsolę naprawić. Okazała się naprawa nie taka do końca znowu prosta, może nie tyle co trudna, ale potrzebna, potrzeba było części, części zamiennych, bo tam nie tylko był laser do wymiany, ale również, już teraz nie pamiętam, któryś z układów sterowania całym napędem, więc nie obyło się bez lutowania. Oczywiście ja nie chciałem być dłużny, chciałem w jakikolwiek sposób tutaj zrewanżować się Tomkowi. Nawet zaprosiłem go na Pixel Heaven dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mówi, że nie, nie ma szans w ogóle przyjechać i w ogóle. Ostatecznie i tak się pojawił, co prawda na godzinę, ale, ale się pojawił. W każdym razie no tyle, ile, ile mogłem, zrewanżowałem się, kupując mu taki wyjątkowy, bo zremasterowany, zremasterowaną edycję gry Scout Kwatermistrz w wersji na Amigę. Ale mniejsza o to. W ten sposób chwyciłem kontakt z Tomkiem, rozmawialiśmy na różne tematy, później już w kolejnych tygodniach. Dużo się od niego nauczyłem, dużo dowiedziałem. Gdzieś po drodze znalazłem w swojej kolekcji płyty do Amigi C D T V.
Ja już swoje Amigi C D T V posiadam od lat. Tomek jest w posiadaniu Amigi C D T V i tak sobie pomyślałem, kurczę, no nie, zapewne nie przydadzą się te płyty, kiedy ja doczekam się swojego egzemplarza, nie wiem, czy w ogóle się doczekam, więc dlaczego by nie podarować Tomkowi? I to był taki moment, no właśnie, podarować, ale no, troszeczkę to rozegrałem. Rozegrałem tak, że Tomek, bo ty chwaliłeś się, że masz taką fajną drukarkę i fajne sobie nadruki na płyty drukujesz, na kopie zapasowe. Może zechciałbyś za te płyty do Amigi C D T V wypalić mi, nagrać mi trochę płyt na konsolę trzy D O wraz z nadrukami na tych płytach. Oczywiście zgodził się i, i w ten sposób paczkami się wymieniamy już od jakiegoś czasu. No właśnie, i dzisiaj paczka od Tomka do odpakowania. Czeka na mnie już, kurczę, prawie dwa tygodnie, wstyd się przyznać, ale sporo na głowie było w międzyczasie do ogarnięcia, więc to jest ta paczuszka, dzisiaj ją sobie otworzymy. Gdyby nie Tomek, nie wiedziałbym masy rzeczy dotyczących komputerów Commodore i Amiga. Zbierał się, mówił chłopak, i tak troszeczkę spróbowałem, chłopie, ty musisz otworzyć, musisz rozpocząć działalność na YouTubie, otworzyć kanał. Tak się składa, że rozpoczął, zdecydował się i niespełna dwa miesiące Tomek produkuje materiały na swój, na swój kanał i już przekroczył setkę subskrybentów, za co ogromny szacunek, idzie jak burza. Link do, i odnośnik do, do, do kanału Tomka znajdziecie na dole w opisie. Zachęcam, żeby zajrzeć, zostawić subika i przede wszystkim czerpać z wiedzy, którą dzieli się z wszystkimi. Tomek, pozdrawiam serdecznie. Dobra, to co? Zobaczymy, co żeś tutaj mi załadował do tej paczuszki i no właśnie, no bo wiecie, no czego się mogę spodziewać? Oczywiście wiem, co tutaj jest, bo tutaj są płyty, o których już wspomniałem, ale Tomek gratisowo dorzucił dwie ciekawostki, które mam sprawdzić, mam się zainteresować. Pozwolił mi potestować i dzisiaj dowiecie się, co, czego będziecie mogli się spodziewać w kolejnych materiałach na moim kanale. No dobra, rozpocząć czas odpakowywania. Ja użyję śrubokrętu. Wiem, paczuszka tyle czekała. Naprawdę nie mogłem się doczekać, ale nie było sposobności, żeby ją otworzyć w czasie nagrań do tej pory. No i nadarzyła się w końcu okazja. Tomek swego czasu skarży, że on nie umie pakować paczek, on nie wysyła paczek. Super, super, szybko się uczysz w takim razie, bo paczka zapakowana profesjonalnie. Zobaczcie, wypełniacze, wszystko jest. Chodźcie, zobaczcie. Trochę głupio to wygląda, nie? Tu są e, płyty, o których wspominałem. Zaraz pokażę Wam je z bliska i dwie dodatkowe paczuszki. Żeby nie było. Widzieliście.
Płyty. Zobaczcie, jak fajnie wyszły. Wing Commander dysk pierwszy wraz z nadrukiem z przodu, Wing Commander trzy. Przez kamerkę byście nie odróżnili. Prosiłem o tą konkretną pierwszą płytę, ponieważ gdzie ja ją mam? Czekajcie, zaraz wam pokażę. Zobaczcie, ostatnio udało mi się wylicytować za naprawdę dobrą kasę e, oryginalnego Wing Commandera trzy w boksie. Dałem za niego chyba sześćdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam. Dlaczego tak mało, pomyślicie, przecież gry na trzy D O chodzą w dobrej cenie i to jest w ogóle wersja P A L. E, tak? Chyba P A L. siedem plus. E, sprawdzimy później. Problem i myk polegał na tym, że ten zestaw nie posiada pierwszej płyty. Nie posiada pierwszej płyty, no i tą pierwszą płytę, co prawda nagrywaną, ale już mam i wygląda i prezentuje się całkiem nieźle. Rzućmy okiem, jak wygląda na tle. O, to właśnie miejsce na tą pierwszą płytę. Ja pierdzielę, Tomek. To <laughs> wygląda super w porównaniu do oryginału, naprawdę. Nie błyszczą się tylko te napisy, ale naprawdę nie odbiega za bardzo jakością. Widać tylko po napisach, tu są takie bardzo odbijające światło srebrzyste, tutaj bardziej matowe. Z tej perspektywy? Super, ja się bardzo cieszę. E, rewelacja. O, Gex. Wolfenstein, ale będzie grania i testowania. Policenauts, e, dysk e, pilotowy, bo wyszło coś takiego, taka swoista wersja demonstracyjna, bo ja swoje Policenauts też już mam do konsoli trzy D O, już się nim chwaliłem, ale skoro mam, to dlaczego by nie pochwalić się raz jeszcze. Jest to zestaw wraz z podkładką pod mysz oraz samą myszą dedykowaną konsoli trzy D O. Również jest tutaj oryginalna gra, tylko że ta gra nie posiada wersji pilotażowej, bo chyba nie wychodziło żadnej, żadna wersja chyba nie wychodziła z, pilot, z pilotem. No i taką wersję już mam e, z fajnym nadrukiem. Phoenix trzy, Return Fire, Virtuoso, e, Space Hulk, e, Plumbers Don't Wear Ties. No będzie tego sporo do potestowania. Już nie będę czytał każdej z tych gier. Zobaczcie, jak fajnie Soccer Kid wyszedł, jak fajnie The Incre- The Incredible Machine. Uwielbiałem tą grę, miałem wersję oryginalną w latach dziewięćdziesiątych na swoje trzy D O. Theme Park, jejku, czego tutaj nie ma? Out from this World, ym, The Horde, Jurassic Park, Flashback, no będzie, będzie testowanie, będzie e, granie. Dobrze, tego się spodziewaliśmy, tego ja się spodziewałem, o tym Wam opowiadałem, więc Wy również. E, no w takim razie co tam jest dalej? Pokaż, pokaż, Kuba, co ten Tomek do Ciebie ciekawego jeszcze wysłał. To, co teraz oglądacie, to są rzeczy pożyczone. E, Tomek zechciał pożyczyć mi do testów dwa urządzenia. Będę delikatny, Tomek, będę, obiecuję. Słuchajcie, to jest Piston do Amigi wraz z Raspberry trzy, e, trzy A plus, tak? trzy A w każdym razie. PiStorm wraz z Raspberry. E, tutaj również zachęcam, jeżeli interesuje Was temat PiStorm, co to takiego jest, e, możecie poczekać, bo ja o tym też materiał zrobię, ale nie musicie wcale czekać. Wejdźcie do Tomka e, na kanał. Tomek nie tylko tłumaczy, czym jest PiStorm, pokazuje, jak działa na różnych Amigach, ale przede wszystkim zdaje relacje z nowości, które pojawiają się w sieci na temat samego softu do PiStorma. Zachęcam, bo materiały są super. Ja będę miał okazję przetestować i też podzielę się ze swoimi wrażeniami z użytkowania tego urządzenia. Tomek, bardzo dziękuję, że użyczyłeś mi to do testów. Będzie się działo. Jeszcze jedno. Kung Fu Flash do Commodore sześćdziesiąt cztery, czyli programowalny cartridge. Też do testów. Wysłał mi Tomek, żebym się tym pobawił, zobaczył, jaka fajna sprawa i koniecznie się w przyszłości w coś takiego zaopatrzył. Dzięki Tomek, z przyjemnością sprawdzę, też zrobię o tym materiał, ale najpierw się solidnie tym pobawię. Też odsyłam do Tomka na kanał, ponieważ on też ma bardzo ciekawą sprawę do Commodore sześćdziesiąt cztery. I to jest, jeżeli dobrze pamiętam, jego pierwszy materiał, jaki wyrzucił na kanał, na którym pokazywał, że można zagrać Super Frogs z Amigi na Commodore sześćdziesiąt cztery. Sami widzicie, jaki ze mnie szczęściarz. Takich widzów, jakich mam ja, choć ich garstka, życzę naprawdę każdemu. Dziękuję Tomek po raz nie wiem który dzisiaj, ale, ale naprawdę. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Materiałów z tej paczuszki spodziewajcie się w najbliższym czasie. A cóż, ja chyba jeszcze postrzelam do kaczek.